W niedzielę 5 czerwca po raz trzeci wystartowała Legionowska Dycha. Tegoroczna edycja składała się z dwóch części, z biegów młodzieżowych oraz biegu głównego, w którym ograniczono liczbę startujących zawodników do 400. Jak można się było spodziewać, zapisy internetowe do Legionowskiej Dychy przebiegały w tempie ekspresowym i już po kilku minutach lista była zapełniona. Zanim wystartował bieg główny, w biegach na krótszych dystansach rywalizowali najmłodsi. Na dystansach od 150 do 1500 metrów wystartowało w sumie 163 młodych biegaczy, głównie mieszkańców powiatu legionowskiego.
Wątpliwości nie pozostawiła rywalkom, kto jest najlepszy na tym dystansie.
W poszczególnych biegach wygrywali Wiktoria Chudorlińska, Anna Nalewajk, Agnieszka Juśkiewicz, Klaudia Lelonek, Magdalena Nowak, Anna Kalisiak, Oskar Golon, Aleksander Olszewski, Marcin Dudko, Maciej Wojciechowski, Maciej Jaszczak i Cezary Grzechnik. Najlepsi zawodnicy zostali nagrodzeni medalami oraz nagrodami rzeczowymi, które przygotował Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Legionowie, organizator główny Legionowskiej Dychy. Start do biegu głównego na dystansie 10 km zaplanowano na godzinę 12, więc zawodnicy mieli do pokonania nie tylko długi dystans, ale również musieli zmagać się z wysoką temperaturą, co odbiło się na wynikach. Już po 4 kilometrach stało się jasne, że o zwycięstwo powalczy trzech biegaczy, którzy uzyskali przewagę nad resztą zawodników. Początkowo tempo nadawał Emil Dobrowolski z Chotomowa, ale tuż za nim biegli jego kolega klubowy Michał Bernardelli z Łomży oraz Kamil Poczwardowski z Warszawy. Końcówka należała do Bernardellego, który oderwał się od pozostałej dwójki na kilka kilometrów przed metą.
Tutaj zobaczyłem, że akurat Kamil trochę słabnie, a wiedziałem, że on źle znosi upały. Koledze z grupy postanowiłem pomóc i wtedy wyszedłem, oderwaliśmy się od Kamila.
Ależ oni zmęczeni. Ależ potworny wysiłek.
No dalej ja po prostu otrzymałem tempo, więc tak naprawdę ja nie przyspieszałem, no może poza ostatnim kilometrem.
Witamy, panie redaktorze, na mecie.
Taktyka była zmieniona całkowicie w trakcie, byłem naprawdę bardzo zdziwiony.
Michał Bernardelli był zdziwiony tym, że nie musiał walczyć o zwycięstwo na końcowych metrach, bo właśnie w taki sposób wygrywa większość swoich biegów. W Legionowie uzyskał czas 31 minut i 34 sekundy. Drugiego na mecie Emila Dobrowolskiego wyprzedził aż o 38 sekund.
Jeszcze przed półmetkiem kolega zaatakował. Właściwie do czwartego kilometra biegliśmy we trójkę, kolega zaatakował. Ja się dłużej przytrzymałem, no i później nie starczyło sił. Kolega zresztą, no trochę mocniejszy, tam wiadomo, próbowałem nawiązać walkę, ale niestety ciężko było i musiałem odpuścić.
Pogoda okazała się więc trudnym przeciwnikiem dla biegaczy. Trzeci na mecie Kamil Poczwardowski stracił do zwycięzcy 1 minutę i 56 sekund.
Jest na mecie.
Dużą niespodzianką zakończyła się rywalizacja wśród kobiet. Jako pierwsza linię mety minęła Monika Kociela, reprezentująca barwy AZS-u Wojskowa Akademia Techniczna. Zwyciężczyni wspaniale pokonała drugą część trasy.
Znaczy do połowy dystansu widziałam dziewczyny, że są gdzieś w odległości 400 metrów ode mnie. Więc no, po 5 kilometrach już było ciężko przyspieszyć, ale jakoś dałam radę.
Monika Kociela nie tylko odrobiła stratę, ale na mecie uzyskała prawie minutę przewagi nad Aleksandrą Staraceńską. Trzecia w klasyfikacji kobiet była Aneta Ronek-Gliwa z Borowej Góry. Wśród pań z Legionowa najszybciej trasę 10 km pokonała Małgorzata Brodowska. Drugie miejsce zajęła Anna Strachocka, a trzecie Mariola Królikowska. Z kolei najszybszym legionowianinem okazał się Artur Błaszczyk, który wyprzedził Macieja Milewskiego i Kazimierza Romańskiego. Główny organizator zawodów, czyli dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Legionowie Grzegorz Gutkowski, zapowiedział, że za rok w Legionowie będzie mogło wystartować dwukrotnie więcej amatorów biegów ulicznych.